Jak dosłownie widzieliście w trzydziestym ósmym i trzydziestym dziewiątym odcinku Piotrek Crafta zbierałem dużo ametystu z geod ametystowych i bloku skalku z głębin jaskini, mówiąc, iż będą nam potrzebne do wybudowania czegoś na głównej wyspie. A w dzisiejszym odcinku się dowiecie. A tak w ogóle, cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przed prosiłbym o zostawienie łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu i bezwzględnego pieprzenia. Zaczynamy! Jak widzieliście, przede mną jest blok skalku, który tutaj wykorzystałem. A również poza odcinkiem zrobiłem sobie tutaj dodatkową ścieżkę na wyspie. I muszę już wam, widzowie, potwierdzić, że tutaj też coś będzie, a to się dowiecie w następnych odcinkach. I również tutaj też coś będzie i się dowiecie dosłownie w następnym odcinku, bo ta budowla jest prosta do zbudowania. I nawet mam już materiały, ale nie przedstawię wam, co to będzie. Jak niektórzy teraz mogli zauważyć, tutaj kiedyś była ścieżka, ale teraz jej nie ma, bo ją zastąpiłem skalkiem. I tutaj jest takie wzgórze, które fajnie się moim zdaniem prezentuje. I tu, tutaj takie z What Forest trawa. I cóż, bez względnego pieprzenia zaczynamy budować już portal Wardena. Na początku zacząłem od budowania schodów i podłogi. Potem przeszłem do budowania portalu do wymiaru Wardena. Niestety podczas budowania portalu zabrakło deepslate'u, więc postanowiłem, że na wszelki zapas przyniosę dwa szalkety tego bloku.
Po wybudowaniu portalu zacząłem urozmaicać spód. Również po urozmaiceniu portalu zacząłem go również oświetlać, żeby dodać klimatu.
A teraz widzowie odpalamy portal do wymiaru Wardena. No i mamy! I teraz do niego wejść. A, żartuję. Nie ma wymiaru do portalu Wardena. I tak się właśnie prezentuje z daleka. Czekajcie widzowie. Nie, z góry. O tak. I w ogóle mi się podobają te schody, które zrobiłem. Poza tym widzowie to jeszcze nie koniec, bo będziemy robić tak jakby pół drzewa, pół grzyby. Z ametystu. No w sensie liście to będą ametysty, a drzewa to będą... O te. Drzewa z Warp Forest. Więc robimy! Niestety nie udało mi się nagrać, jak buduję grzybodrzewa, więc macie klip, gdzie ja dodaję roślinności do tego terenu, które są głównie roślinami z Warp Forest i ze skalku. No i tak się prezentuje portal do wymiaru Wardena. Tak właśnie wygląda. I musicie przyznać, że to pięknie wygląda w całości. Poza tym pod tymi grzybami jest Shroomlight, a pod dwoma grzybami jest glowstone. Tutaj i jeszcze tam. Broń Boże, żebym nie obudził Wardena. O tutaj. Jeszcze odświeżyć mapę i zobaczyć, jak to wygląda. No i tak się prezentuje nasza piękna wyspa. Poza tym to jeszcze nie koniec, widzowie, bo musimy wynagrodzić poszczególne osoby w sali sław, bo dużo się osób nas zbierało. O Boże. Źle wszedłem. Ale nie przejmujmy się tym. A więc osoby, które zostaną wynagrodzone w sali sław, już są wynagrodzone, a więc zaczniemy od Damiana dwa zero. A więc Damian dwa zero to mój pierwszy komentator na moim drugim kanale, który zaproponował mi zrobienie ciekawostek o danej postaci z Skibidi Toilet. I Damian dwa zero wybrał Astro Detainera. I to tyle, co mogę o nim powiedzieć, więc ja go za to wynagrodziłem. Teraz przechodzimy do Pitrasa.
Pitras e, polajkował mój film i skomentował je w dobry spo- sposób. Ja go poprosiłem o promo. No niestety tak dla atencji prosiłem o promo i mi zrobił na swoim kanale. Post wrzucił, w sensie, i mi zaproponował film o ciekawostkach o Wardenie, który też oczywiście zrobiłem. I to tyle, co mam do powiedzenia na temat Pitrasa, więc został tutaj wynagrodzony. Następny jest Pigo V R, który zaproponował mi film o Juggernaucie na moim drugim kanale Polish T V Man, czyli tak samo jak Damian dwa zero. Tylko że inna postać. A więc przechodzimy do kolejnej os- osoby, jakim jest OneMoreSkibidiFan, który zrobił fanart Polish T V Mana, który widzicie teraz na ekranie. Musicie przyznać, że fajnie wygląda w trzy D. I to tyle, co mam do powiedzenia. Następny jest Piotrek, czyli mój imiennik i w ogóle on ma taki sam nick na YouTubie co ja, nawet nie wiedziałem o jego istnieniu i użył mojego filmu w swoim filmie. Dziwne. I mogę wam już go teraz pokazać.
Wybudził się ze śpiączki i zaśpiewał hymn Wisły Kraków. Trzynastoletni Jacek zasłabł na treningu, a jego trener natychmiast zaczął go reanimować, ratując mu życie. Nie odzyskał przytomności i przez rok był w śpiączce w klinice Budzik. Nastolatek, jak na prawdziwego kibica przystało, po tym czasie obudził się i zaczął śpiewać hymn Wisły Kraków, który zaczyna się słowami:
Jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, tak długo nasza Wisła zwyciężać będzie wciąż.
I to tyle, co mam do wypowiedzenia na temat wszystkich wynagrodzonych tutaj osób. Oczywiście tutaj nie ma tej komnaty już, bo stwierdziłem, że nie ma sensu. I widzicie, mamy salę sław w połowie zapełnioną. Ale mam nadzieję, że do końca sezonu ją całkowicie zapełnimy. I to tyle, co mam do powiedzenia na dziś. A więc teraz w tym momencie będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. Cześć!